Transformers Carl! Hej Amber, serwus! Co u ciebie? Och, Amber, czy wszystko w porządku? Jedziesz do Toma Holownika? Czy coś mu dolega? Będziemy potrzebować kogoś, żeby cię zastąpił. Nie ruszaj się nigdzie. Zawiadomię Carla Transformersa. On na pewno nam pomoże. Carl! Amber Ambulans miała wypadek. Ona jest jedynym medykiem w mieście, a Tom potrzebuje pomocy medycznej. Ty jedyny możesz nam pomóc. Do dzieła! Przetransformujmy cię w wielki ambulans. Carl, transform! Nie zapomnijmy o czerwonym krzyżu i kogucie, żeby inne auta widziały nas z daleka. Tak, świetnie, Carl. Okej, a teraz w drogę. Amber czeka tam na nas.
Zobacz, Carl, tam jest! Amber, już dobrze. Przyprowadziłem Carla do ciebie. Amber, Carl pojedzie do Toma, więc o nic się nie martw. I jesteśmy. Cześć, Tom! Amber miała wypadek, więc Carl ją zastępuje. Co ci się stało? Boli cię głowa? Carl zaraz cię zbada. Najpierw sprawdzimy temperaturę. Och, masz gorączkę. Tom, powiedz a. Okej. Czy możesz zakasłać? Cóż, Tom, pracowałeś bardzo ciężko ostatnimi dniami, ale nie martw się, bo wszystko, czego teraz potrzebujesz, to odpoczynek. Potem będziesz znów zdrów jak ryba. To była wspaniała pomoc, Carl. Dziękujemy. Czas udać się do domu. Pa, Tom! Pa, Carl! Do zobaczenia! Hej, Francis, co się stało? O nie! Jedno z twoich widełek się zgięło! Jak teraz przeniesiemy resztę ładunków? O kurcze! Musisz samemu skończyć tę pracę już dzisiaj? Definitywnie potrzebujesz pomocy. Nie martw się, Francis. Możemy poprosić Carla Transformersa, żeby cię zastąpił na dzisiaj. On na pewno się zgodzi. Poczekaj tutaj, a ja zawiadomię Carla. Hej, Carl, obudź się! Potrzebujemy twojej pomocy. Francis, wózek widłowy potrzebuje twojej pomocy z przenoszeniem towarów. Przyjedziesz? Świetnie. Zatem w drogę.
W który pojazd się dzisiaj przetransformujesz? Oczywiście, w wózek widłowy. Czas na transformację! Idealnie. Wyglądasz prawie tak samo jak Francis. Pojedźmy go znaleźć. Zobacz, Carl, jest tam i na nas czeka. Francis, zobacz, kogo przyprowadziłem. Świetnie, zatem do dzieła. Super! Carl, pozwól, że powiem ci, dokąd zawieźć te pudełka. Za mną. Prosto przed siebie. Teraz w lewo. O, właśnie tam. Tak, właśnie tutaj mamy przenieść te pudełka. Świetna robota, Carl. Jeszcze tylko kilka pudełek. Bardzo dobrze. Idealnie. Już prawie skończone.
Musisz je wszystkie wyładować tam, Carl. Dobra robota. A więc cała praca jest już wykonana. Dziękujemy ci bardzo, Carl. Uratowałeś nas. Czas udać się do domu. Do zobaczenia, Carl. Pa, pa!